To nie może być tak, że na mecz przyjeżdża trzech, brzydko mówiąc, żółtodziobów i prowadzi zawody. No.
Krzysztof Szpont, czerwona kartka, wyrzucony na pięć meczów na trybuny. Też dużo się mówi o, o, o tym, że sędziowanie w czwartej lidze jest na, na, na bardzo słabym poziomie. I wiele, wiele błędów. Łowisko chociażby kiedyś przedstawiało swój wniosek po, po jednym z meczów. Teraz wiemy, że Grzegorz Opaliński wyrzucony na trybuny, Krzysztof Szpont, Grze- Rafał Reiser, Konrad Bober również wyrzucony.
Rafał Reiser.
Czterech trenerów, no takich, którzy gdzieś tam ligi, można powiedzieć, poczuli tych wyższych lig, Konrad chociażby jako twój asystent. No i to, to, to trochę jest dziwne. No i nawet się zgadzają podobno w tym w kolegium sędziów, że, że coś jest nie tak.
W kolegium sędziów niech się właśnie zastanawiają dalej, bo się już kilka lat zastanawiają, a wszystko wygląda tak samo i, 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 i tylko wracamy do punktu wyjścia. Przede wszystkim ja tutaj nawet rozmawiałem właśnie z trenerem Reiserem wczoraj, też się z nim zgadzam w stu procentach. Powiedział bardzo dobrą rzecz, że no jeżeli uczymy tych sędziów, bo to fakt, że gdzieś się sędziowie muszą uczyć i po to jest ta czwarta liga, przecież żeby oni mogli się uczyć i mogli po prostu piąć się w górę, ale to nie może być tak, że na mecz przyjeżdża trzech, brzydko mówiąc, żółtodziobów i prowadzi zawody. No, uważam, że sędzia, jak się ma od kogoś uczyć, to powinien jechać, jeździć z doświadczonym arbitrem. Jeżeli nie jest to główny arbiter, to żeby to był nawet liniowy. Yy, już teraz jest taka technologia, że no, no nie róbmy jakiegoś wielkiego problemu z tego, że nawet, że są te zestawy słuchawkowe i w ogóle. I żeby takiego młodego człowieka na boisku kierować i podpowiadać mu z boku, nawet jeżeli doświadczony sędzia jest liniowym, to też może, to też może dużo cennych rzeczy podpowiedzieć, jeżeli chodzi o decyzję. No bo przyjeżdża młody, młody sędzia i daje się ponieść emocjom, daje się wziąć na huki jednemu, drugiemu trenerowi. Za chwilę zaczyna oddawać, naprawiać błędy błędami i ten mecz zawody zaczynają, zaczynają leżeć. Także ja uważam, się tutaj na przykład zgadzam w stu procentach, że mm, do szkolenia sędziów czwarta liga jest idealnym miejscem i powinni tutaj się uczyć, ale powinni na mecze jeździć z, z obsadą jakąś, z kimś doświadczonym, żeby było od kogo się uczyć, a nie uczyć się na trenerach, na drużynach i na co się później przekłada na wyniku sportowym.
I Szymku, właśnie stworzyłeś rolkę tym monologiem dotyczącym sędziów. Nasz tutaj
No to już na pewno jak gdzieś będę trenerem, mi pomogą, także pozdrawiam Was. <laughs> Spotkamy się na polu bitwy. <laughs>